Witam w kolejnym odcinku o trofeach. Nim zaczniemy, to chciałem was zaprosić na facebookową grupę PlayStation Poland Trofea i Platyny, na której możecie znaleźć fajnych graczy, pogadać o trofkach lub znaleźć pomoc w trofeach online. Ponadto zapraszam na drugą grupę PlayStation Poland Info News, na której znajdziecie wszelkie informacje związane z grami i z PlayStation. Linki w opisie. Zauważyłem i w sumie jest to zrozumiałe, że moje materiały o ciekawostkach bardzo lubicie. Klikacie lajkasy, które motywują mnie do wyszukiwania i tworzenia kolejnego materiału. Więc przygotowałem dla was kolejną porcję ciekawostek.
You're a good man. Thank you.
W ostatnim odcinku omawiałem ciekawostki z trylogii Crasha Bandicoota. Dziś uwagę poświęcę niedawno wypuszczonemu Crashowi 4. Jedni mówią, że jest super jak ja. I są też drudzy, którzy jak ja, którzy zauważą doskonale, że widać braku ręki Naughty Dog przy tym tworze. Ograłem, wbiłem tyle trofek, na ile psychika mi pozwoliła, bo jest to według mnie najtrudniejszy do splatynowania Crash. Trylogię obaliłem, Nitro Fuel to obaliłem, a najwyższy czas po prostu sobie odpuściłem już na starcie, widząc trophy set. Znając te trudne plansze już na normalnym przejściu gry, palce nakurwiały węgorza po padzie.
Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na.
Oprócz wyśrubowanych do granic możliwości czasówek, które wymagają nie złotej relikwii, a platynowej, czyli na czas cały etap bez zgonu, co trzeba ukończyć każdy poziom bez zgonu ze wszystkimi skrzynkami, a na niektórych etapach jest ich nawet powyżej 300. To pierwsza rzecz, po której widać, że nie robiło tej gry Naughty, a Activision. No dobrze, spłakałem się, bo mogę, jestem u siebie na kanale w końcu, nie? A ciekawostka z Crasha 4 jest taka, że możemy każdy poziom rozegrać w trybie na odwrót. Jest to dosłowne odbicie lustrzane ekranu i fajny graficzny efekt. Na przykład kolorowanie świata za pomocą kręcioła, które zapamiętałem szczególnie. No właśnie, tryb lustrzany. Za zebranie wszystkich diamentów w normalnym trybie dostajemy trofeum Łowca Skarbów. Osobne trofeum jest za zebranie wszystkich diamentów w lustrzanym odbiciu. Nazywa się ono Wubrax Acwoł. Łowca Skarbów. Concrete Genie to moja dosłownie 300 platyna. Recenzjonowałem tę gierkę i ją polecam. Niezwykle kreatywna, z fajną mechaniką rysowania. Tu jakbym miał robić ciekawostki na odczepnego, to mógłbym 1/4 trofisetu przełożyć i znaleźć jakieś sensowne wytłumaczenie, ale tego nie zrobię. Jeden trofek ma memiczne przesłanie i o nim szerzej opowiem. Jest to piosenka Om Nom Nom Nom, ale nie mogę tego utworu obecnie znaleźć na YouTubie. Melodia Om Nom Nom jest dosyć charakterystyczna. Pamięta jeszcze czasy kultowego wielkiego miksu YouTube. Chodziłem wtedy do gimbazy, a dziś mam prawie 28 lat.
Stary mem, co nie? Siwe włosy już mu wyrastają jak mi na brodzie. No twórcy Concrete Genie pomyśleli inaczej i dali trofeum Om Nom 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 w swojej grze za zobaczenie, jak jeden dżin karmi drugiego jabłkiem. Days Gone było w zeszłym roku w kwietniowym plusie, jak się nie mylę. Fabularnie moim zdaniem tytuł jest bardzo dobry. Gameplay odstawał, ale tylko tacy malkontenci, którzy ograli setki gier jak ja, zakręcą nosem. Trofeum puszcza oczko w stronę polskiego konsumenta, ponieważ po angielsku brzmi ono Go Kick Rocks. Polskie tłumaczenie tego osiągnięcia jest takie: i kamieni kupa. Nie, to nie będzie żart o kupie. Jedzcie spokojnie. Żujcie wolno i nie udławcie się, bo i z tego kiedyś ktoś mema zrobi. Ale będzie za to wulgarnie, czego na bank byli tłumacze trofeów, czy jak ta wiedźmińska profesja się nazywa. No byli oni na pewno świadomi. Czasem lubię wulgnąć, ale teraz cytuję. Chuj, dupa i kamieni kupa. Trofeum i kamieni kupa dostaje się za zniszczenie 12 kopców anarchistów i nawiązuje ten trofek swoją nazwą oczywiście do afery taśmowej z 2014 roku. Mówiąc w olbrzymim skrócie, bo wchodzimy na temat polityki, a osobiście uważam, że znając zasady działania dzieli rządź, nie zamierzam tu czyichś przekonań politycznych naruszać ani powodować kłótni, bo żyjemy w czasach ogromnej dezinformacji i manipulacji. Czy te nagrania są prawdziwe, czy spreparowane? Nie wiem. Możecie sobie o tym przeczytać w necie, na przykład ze strony wpolityce.pl czy innych źródeł. Mi ten portal po wpisaniu tego cytatu wyskoczył jako pierwszy. Ze strony memologicznej powiedzenie zostało przyszyte do Donalda Tuska i Platformy Obywatelskiej. Memy widzicie teraz. Kurde, ja tu o trofkach miałem opowiadać, a polityka się do nazewnictw wtrąca.
Tak się nie robi. Panowie, wychodzimy.
Medal of Honor Frontline to moim zdaniem najlepszy medal pamiętający czasy PS2. Kupując Medal of Honor 2010 na płycie, znajduje się również ta kultowa część. Odpaliłem na prędce, mając w dupie ten żyg rzucony od EA. No dobra, może nie do końca, bo splatynowałem, ale jest to żyg tak czy inaczej. Ogrywając ponownie moją grę dzieciństwa, które raczej dzieciństwo mi lekko rujnowało z powodu wysokiego poziomu trudności, powróciłem radośnie na PS3. Dużo lepsze sterowanie, rozdziałka i patch z trofeami. Misja w medalu o nazwie The Horten Nest jest jedną z kluczowych w grze, co nie zdradzam osobiście. Zdradzi wam to jednak trofeum Grand Theft Aero. Nie będę tłumaczyć nawiązania, mój dziadek nawet wie, czym jest GTA.
Far Cry 5 kocham. Kocham ten klimat i świat. Jednak nie będę przeczyć graczom, którzy tępią ten tytuł z powodu powtarzalności. Mamy dwa trofea godne mojej twórczości, co wam teraz przedstawiam. Jedną z misji w grze jest odnalezienie pumy Peaches dla staruszki. Ukończenie tego zadania nagradza nas nie tyle tym, że koteł może nam towarzyszyć w walce, a dostaniemy trofeum Chyba widziałem kotecka. Jest to cytat z jednej z kreskówek Looney Tunes, znanej bardziej w Polsce jako Zwariowane Melodie. Tych kreskówek było wiele, że nawet szukając nazwy tej kreskówki znalazłem tylko Tweety lub Kanarek Tweety. To chyba były takie podzielone rozdziały lub segmenty. Wybaczcie mi, ale byłem zdecydowanie bardziej fanem Kaczora Donalda niż Duffy'ego i jest mi to uniwersum obce. Chodzi o tę bajuchę, gdzie kot Sylwester poluje na kanarka Tweetiego na zasadzie Toma i Jerry'ego. I zaniepokojony Tweety często powtarza:
Zdaje się, że widziałem kotecka.
Drugą mniejszą, bo to już chyba staje się tradycją tej serii, czyli trofek z wulgaryzmem w nazwie. Za ukończenie wszystkich skoków kaskaderskich w Far Cry 5 zobaczymy trofkę o nazwie Najtwardszy sukinkot w historii. Marcowy Plus dał nam dwie gry, o których dzisiaj opowiem. Żeby jakoś zbalansować i zrównoważyć harmonię, to teraz się poznęcam, by potem przejść do dużo ciekawszej produkcji. Ark Survival Evolved to survival o dinozaurach i chłopach, dzikusach, myślistwie, broni palnej, kosmicznych artefaktach. Można w otwartym świecie
Biegać, skakać, latać, pływać, w tańcu w ruchu wypoczywać.
i bawić się w polowanie na drapieżniki, jak i budować. Ale gra działa byle jak i ogólnie szerszy opis moich negatywnych odczuć możecie zobaczyć na grupce, o której mówiłem na początku. Wbijanie platyny w tym tytule jest w sumie ciekawe z jednego powodu. Możecie ją zdobyć dosłownie używając samych deweloperskich komend. Gdy włączycie pauzę i wciśniecie jednocześnie kwadrat, trójkąt L1, R1, to włączycie dzięki temu konsolę deweloperską, w którą możecie wpisywać konkretne komendy. A to na przywołanie dinozaurów, pod konkretne trofki, przyzywać bossów i zabić ich komendą o treści kill, lub teleportować się w dowolne miejsce i przechodzić przez ściany. I tak, trofea wpadają. Uwierzcie mi, że chciałem grać normalnie, bo lubię gatunek survivalowy. Ale Ark na PS4 to kolejny dowód na to, że PlayStation, jeśli chodzi o plusa, obniża stale poprzeczkę coraz niżej i niżej, o czym mówiłem więcej w recenzji plus platynie z Mortal Shella, gry, którą w ramach plusa dostaliśmy w grudniu. Wiem, że dawniej też była taka gra, co nazywa się Conan Exiles i platyna działa na tej samej zasadzie. Ten tytuł akurat mnie ominął i w zasadzie dobrze, bo klepanie komend przez 8-10 godzin to marnowanie czasu ludzkiego. Tak, wbiję platynę i nie patrzę już piąty dzień w lustro. Ale można wbić platynę samymi komendami?
A można, jak najbardziej.
Jeszcze jak?
Druga dużo lepsza gra z plusa to Team Sonic Racing. Jeśli chodzi o gameplay, to najwięcej podobieństw ma z Crash Team Racing. Dobra, recenzja plus platyna z Sonika niebawem się ukaże. Dzisiaj tylko o trofiakach pogadamy. Jest ich dosyć sporo jak na jeden tytuł, jak na przykład oczywiście brzmiące Władca Pierścieni czy Cyjanko Muzykant. Ale dwa pozostałe mają polskie korzenie. Trofeum Artful Dodging zostało przetłumaczone na Kocie Ruchy i otrzymamy je za wyminięcie przeszkadzajki w postaci kamiennych filarów stojących na drodze. Kocie ruchy to kultowy cytat wypowiadany przez Michała Milowicza w filmie Chłopaki nie płaczą.
No spójrz, jak oni się ruszają. Te kocie ruchy, te gesty rękami.
Drugie trofeum i w zasadzie ostatnie, które zdobywamy przed platyną, nazywa się Speed Painter. Polscy tłumacze nazwali je Chodź pomaluj mój świat. Jest to refren piosenki zespołu 2+1 powstałej w 1972 roku.
Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko.
Piosenka ta dzisiaj jest bardziej znana z komedii romantycznych, np. Listy do M. Wiele różnych piosenkarek zrobiło swoje wykonanie tego utworu, albo niedawno nawet została zaśpiewana przez polskich artystów w formie wsparcia Ukrainy. Division 2 możecie kupić nówkę w folii za groszowe pieniądze. Jako Janusz Nosacz no kupiłem i odpalam sobie od czasu do czasu. W pewnym momencie gameplayu zdobywamy specjalne klasy. Jedną z nich jest agent z kuszą strzelającą wybuchowymi pociskami. Gdy zabijemy nią 10 waszyngtonskich zadymiarzy strzałem w nogę, dostaniemy trofeum strzałą w kolano, co jest oczywistym nawiązaniem do Skyrima. Strażnicy miasta zagadują często naszą postać jakimś tekstem. Jednym z nich, który przeszedł do biblioteki memów, jest ten cytat.
I used to be an adventurer like you. Then I took an arrow in the knee.
Z powodu błędu ten tekst był przez nich mówiony bardzo często i wydźwięk był taki, że każdy, kto chciał zostać lub jest po prostu strażnikiem miasta, musiał dostać strzałą w kolano. Inną interpretacją jest to, że wszyscy oni są zwyczajnie kulawi. Gdyby Skyrim dział się w Polsce, to by pewnie był dowód na to, że do ochrony biorą tylko inwalidów z grupą.
U każdego pałka i inwalidzka grupa.